Drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, wita Was Radio II Rzeczpospolitej Polskiej. Prowadzący Paweł Sop. Dzisiaj naszym gościem jest pan Kamil Kocoń. Kamil Kocoń, członek II Rzeczpospolitej Polskiej jako partii. Panie Kamilu, teraz takie proste pytanie. Dlaczego pan wstąpił do II Rzeczpospolitej Polskiej?
Witam serdecznie, panie Pawle. Pytanie bardzo fajne, trafne na obecną sytuację. Dlaczego jestem w drugiej RP? Z tego powodu, że większość życia szukałem odpowiedzi, dlaczego Polska nie odzyskała reparacji wojennych, gdzie już wiemy, Francja i Anglia dostały reparacje od Niemiec za pierwszą wojnę światową. No i prawda jest taka, że o drugiej RP się dowiedziałem dopiero w sieci. Przy komentarzu, w danym komentarzu poznałem pana Adama, który mi przedstawił dokumenty, jak to wszystko wygląda. Przedstawił mi, jak wygląda godło suwerena, bo też mi coś się nie zgadzało z tym godłem. No i prawda cała została ułożona w jedną całą układankę, nie? Bo społeczeństwo w ogóle nie wie, nie rozumie, w jakim ustroju żyje. Nie ma żadnego święta niepodległości 11, to nie jest nasze święto. Nasze święto to jest traktat wersalski Romana Dmowskiego i to jest nasze święto prawdziwe. Godło, żeby ludzie zrozumieli, zostało zmienione po przewrocie majowym w 1926 roku, gdzie Piłsudski razem z Andersem zrobili ten przewrót, obalając polski rząd II Rzeczypospolitej. No i tu jest taki fajny film dokumentalny Nikt Andrzeja Kępińskiego i tam jest cała prawda przedstawiona, kto maczał w zabójstwie premiera generała Sikorskiego.
Jak rozumiem, kto mataczył w tym zabójstwie i kto maczał ręce.
Tak, dlatego Anglicy...
Tak można delikatnie ująć.
Tak, dokładnie. Dlatego Anglicy przedłużyli o kolejne 50 lat odtajnienie dokumentów. Jak chodzi o godło, to godło trzeciej RP a drugiej RP bardzo się różni. Bo w trzeciej RP mamy gwiazdy masońskie wbite w skrzydła, korona otwarta, czyli przedstawia niewolnictwo. Do tego nie ma półpierśca, skrzydła opadnięte i tak dalej, i tak dalej. A w godle w drugiej RP jest odwrotność. A teraz najlepsze jest logo konfederatów. Oni są tacy propolscy, a ludzie też na to nie zwrócili uwagi. Panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę, że logo konfederatów też przedstawia ustrój niewolnictwa.
Mhm.
Orzeł jest odwrócony w drugą stronę, korona otwarta, kolory biało-niebieskie, czyli to są kolory Izraela. I jak już wszyscy wiemy, bo teraz wychodzą dokumenty, kto kim jest. Pan Korwin-Mikke nazywa się Ozjasz Goldberg, Pinicki, nie pamiętam, on miał jakieś takie niemieckie nazwisko, nie wiem, czy pan redaktor.
Tak, to był Ruben Wiesenberg.
O, no, też ciekawa postać. Pan Bosak się nazywa, Jajko, a jak on tam miał na imię, to też już nie wiem.
Mordechaj.
Jeszcze lepiej. I cały ten system, który jest trzeciej RP, to jest nic innego jak komuna. PRL bis, bo ta konstytucja z 1997 roku bazuje na tej konstytucji Bieruta, jak dobrze pamiętam. Nie pamiętam, tam był 1957 rocznik, coś takiego, nie wiem, musiałbym to sprawdzić. I dlatego trzecia RP nie może odzyskać żadnych reparacji wojennych od Niemiec. I tu jest tego dowód, to co mówi pan prezydent Potocki, że Niemcy nigdy nie wypłacą trzeciej RP. Z tego powodu, że były premier Mazowiecki nie ma podpisanego rozejmu formalnie z Niemcami. Tu chodzi o tego kanclerza Kohla, nie pamiętam jak on tam na imię.
Mhm. Tak. Kanclerz Helmut.
Nie wyraził zgody, czyli krótko mówiąc, dalej jesteśmy w stanie wojny. I to jest prawda. No, kto się zna na godle, ten wie o czym jest mowa.
Panie Kamilu, tutaj jeszcze tak gwoli uzupełnienia.
Mhm.
Helmut Kohl oczywiście, to był kanclerz Niemiec.
No.
Natomiast Icek Dickman, wel Tadeusz Mazowiecki, to był teoretycznie, oczywiście w cudzysłowie mówię to, premier Polski. Natomiast nie uzyskał żadnego aktu pokojowego. Dlaczego? Dlatego, że pan kanclerz Kohl stwierdził to, że korporacja Trzecia RP jest zupełnie osobną firmą. To nie jest kontynuacja drugiej RP.
Dokładnie. Tak. Jest taki filmik na YouTubie obnażenia Matrixa trzeciej RP i tam pan Mazowiecki ładnie z redaktorem w wywiadzie powiedział: Polska jest krajem posiadanym przez kogoś innego z zewnątrz. I to, co mówi pan Potocki, jesteśmy w 50.
A to był pan Morawiecki. To był pan Morawiecki.
Morawiecki, tak, Morawiecki mówił, rozmawiał z dziennikarzem, ale później to potwierdził nasz prezydent Potocki, że jesteśmy 52. stanem Stanów Zjednoczonych. I tam w tym filmiku jest podawana strona, gdzie można sobie to sprawdzić. To tam była strona Edgera, jak dobrze pamiętam. No, więc wszystkie urzędy są prywatnymi spółkami handlowymi.
Tak, tak.
Ministerstwo Finansów, Zdrowia, Straż Pożarna, Straż Miejska, Policja. No aha, policja to już w ogóle to jest naprawdę, no to jest firma w ogóle ochroniarska, nie? To w ogóle nie służy państwu, tylko korporacji.
Panie Kamilu, powiem to w ten sposób. Terytorialnie jesteśmy zarejestrowani jako 52 stan USA. Natomiast Trzecia RP jest zarejestrowana tak w ogóle jako korporacja, jako firma w Stanach Zjednoczonych.
Dokładnie. I tu właśnie ci mędrcy z Magdalenki wprowadzili tą ustawę reprywatyzacyjną z 1998 roku, która na dzień dzisiejszy nie została uchylona. To jakby sprzedawanie udziałów danej firmy i tu była ta ustawa, co podpisał chyba Duda, jak dobrze pamiętam, że już nie pamiętam jaką kwotę to było, że za daną kwotę można wykupić ziemię Polski. A polski rolnik nie ma prawa w ogóle kupienia.
Tak. To znaczy coś takiego jeszcze wprowadził, o ile dobrze pamiętam, Kalkenstein vel Kaczyński za swojej prezydentury.
No, tak nas urządzili.
Tak, dokładnie. Natomiast też gwoli przypomnienia, pan Duda naprawdę nazywa się Aaron Feigenbaum. No.
Tak, a jego żona przed wyborami zostało ukryte dwuczłonowe nazwisko. Nie pamiętam, jak ona tam miała, ale to jest pochodzenia żydowskiego, to nie jest w ogóle rodowita Polka, nie?
Tak, Kornhauser.
O, no właśnie, no to dziękuję, że mi pan przypomniał. No. Uciekło mi to z pamięci, bo to nie jest w stanie człowiek zapamiętać ich wszystkich nazwisk, ale to sobie wystarczy wpisać w Google prawdziwe nazwiska elity. I właśnie w konstytucji tej ich, Stolzmana, tej nielegalnej, jest zapis, że musi przedstawić swoje rodowite pochodzenie. Żaden nie przedstawił. A nie, Morawiecki się przyznał, że jest pochodzenia żydowskiego. To mu chylę czoło za to, że się przyznał, nie?
No tak, chociaż miał tyle odwagi, aczkolwiek zrobił to w taki sposób i w takim programie, że niewielu obywateli go widziało.
No dokładnie, tak. I teraz najgorsze jest to, że jest taka strona, to co mówi pan prezydent Potocki o podatku katastralnym i o inflacji 5%. Dzisiaj widziałem na YouTubie, oglądałem wypowiedź tego youtubera, Tor, tak? Taki brodaty, bardzo sympatyczny facet. I właśnie on już dzisiaj wspomniał, że inflacja będzie wynosić 4,4%. A jak chodzi o podatek katastralny, jest taka strona www.ris.edu.pl. Zjeżdżamy sobie na nagłówek nowe podatki 2020, coś takiego będzie taki nagłówek. Jak się w to kliknie, to tam będą 3 linki do pobrania, do wypełnienia PIT-u do podatku katastralnego.
O, to już jest.
Jest, urzędnicy już skończyli szkolenia, więc Polacy, kochani, czeka was bezdomka. Będziecie drugą Palestyną, Wenezuelą i jednocześnie Indianami.
No tak, jest jeden warunek, że Polacy nie zagłosują na prezydenta Potockiego, to wtedy tak będzie. Natomiast my tutaj, powiedzmy tak otwarcie, apelujemy do wszystkich Polaków, żeby zbierali podpisy dla prezydenta II Rzeczpospolitej Polskiej, Jana Zbigniewa Potockiego, legalnego prezydenta II Rzeczpospolitej Polskiej i jednocześnie kandydata na prezydenta RP. Musi być tych podpisów minimum 150 tysięcy. Minimum 150 tysięcy, a nawet i więcej.
Więcej.
A potem, żebyście Państwo zagłosowali na tego człowieka. Dlaczego? Bo tylko ten człowiek może nas uratować od podatku katastralnego i od wielu, wielu innych rzeczy. I tylko ten człowiek jest gwarantem naszego bezpieczeństwa naszego godnego życia, nie tylko dla nas, ale również dla przyszłych pokoleń Polaków. Czy zgadza się z tym pan, panie Kamilu?
Tak, zgadzam się, bo prezydent Potocki posiada instrument, a tu jest dekret z 2 grudnia z 1939 roku. I też mi się podoba, teraz żeby słuchacze sobie wpisali w Google, Kodeks karny druga RP. Tam będzie przekierowanie na stronę sejmową, plik PDF, Dziennik Ustaw 571. Mi się najbardziej podoba artykuł 38, bo tam jest kara śmierci przez powieszenie. Tego się boją, dlatego nie pokazują Potockiego, hejtują na niego, a to jest nasz rodak, prawdziwy. I dlatego ja będę oddawał głos na tego człowieka, nie na żadne PZPR, pomagdalenkowy ustrój, który doprowadził do nędzy, do upadku państwa polskiego, a jesteśmy jedynym krajem w Unii, gdzie wyjechało 13 milionów Polaków. No ludzie, to jest absurd jakiś. Taki dobrobyt mamy, a ludzie uciekają i będą uciekać. Bo z każdym dniem, jak już sam pan redaktor widzi, ceny walą do góry. Chleb będzie po 10 zł, masło po 17, nie wiem, papierosy po 60, no to chociaż tutaj zadbają o nasze zdrowie, będzie mniej palić. Zwykła małpka po 10 zł, więc wszystko będzie walić na łeb, na szyję i pensje dalej stoją. Ja nie mogę zrozumieć jednego. Dlaczego politycy mają 30 tysięcy wolnej kwoty od podatku, a ci, co prowadzą firmy, tyrają od rana do wieczora i mają tylko 3 tysiące. Ja sam prowadziłem też firmę, też wiem, jak to kosztuje, ile to trzeba wysiłku włożyć i tu jest antypolonizm jawny. Plują nam w twarz. Zobaczy pan redaktor, ci, co najbardziej są przeciwko Polakom, no damy przykład tego Lewandowskiego, nie? Tego z PO. I co?
Tak, Langman, prawdziwe nazwisko.
No dokładnie. Ma ciepłą posadkę w Unii i dalej pluje na nas. Czy to będzie PiS, a PiS do zwolenników pisowców, to mogę powiedzieć jedno, że było parę miesięcy głosowanie dotacji dla rolników. PiS głosował przeciwko, więc jak mogą mówić w telewizji, że oni są propolscy, jak działają na odwrót? Czego efektem teraz było te głosowanie przeciwko surowcom naturalnym, miedzi.
Gdzie szczęść Boże, tak, ten Braun, uciekał przed dziennikarzem. No wstyd, no wstyd, jak można coś takiego zrobić w ten sposób? Ludziom się mówi o surowcach, że oni są propolscy, a robią odwrotnie, bo robią zgodnie z Talmudem. O, jak chodzi o Talmud, to mogą sobie Państwo wejść na grupę, są grupy II Rzeczypospolitej, jest taka grupa Druga Rzeczypospolita, Kołobrzeg, województwo zachodniopomorskie. Tam, jak się wpisuje na Facebooku wyszukiwanie osób i tam jest zakładka pliki. Tam są książki w PDF-ie, za darmo można sobie pobrać i tam jest Talmud. I ja po latach zrozumiałem, dlaczego Hitler <laughs> tępił Żydów, no bo to oni wszystko rozgrywają zgodnie z Talmudem.
Tak, chociaż Hitler tak naprawdę też był Żydem, ale wydaje się, że chyba chciał się im zerwać po prostu ze smyczy, dlatego tak postąpili, jak postąpili. Panie Kamilu, jeszcze mam takie jedno pytanie. Jak pan się odniesie do obecności obcych wojsk na terytorium korporacji trzeciej RP?
Jesteśmy pod okupacją. To trzeba jawnie powiedzieć, bo trzeci RP nie ma w ogóle w ONZ, a wszystkie wojska NATO, Amerykanów, amerykańskie wojska, niemieckie są tutaj nielegalnie. My mamy tą samą powtórkę jak za czasów II wojny światowej. Ten sam system. Redaktor zobaczy na taką sytuację. Wysłali polskie wojska na wzgórze Golan, tak, bronić interesów izraelskich.
Mhm.
A tu mamy obce wojska. Identyczna ta sama sytuacja, bo ludzie zapomnieli. Polacy mają dobrą pamięć, ale krótką na to wychodzi, bo Anders rozwiązał, który tak naprawdę był agentem niemieckim, po latach dopiero to wszystko wychodzi, rozwiązał 250 tysięcy wojsk.
Mhm.
I najlepsze jest to, na uchodźstwie, najlepsze jest to, że on też trafił do łagrów, ale go wypuszczono jako jedynego.
Tak. Tak. Był w łagrze sowieckim.
I tak samo postąpią teraz. Wojska zostaną rozwiązane i tu już ciężki sprzęt. Ja już nie wiem, ile tam już tego ciężkiego sprzętu amerykańskiego jest, ale słyszałem, że jest dużo. Niemcy już weszli. Do polskiej policji są zatrudniani banderowcy,
Tak.
bo chodzą w polskich mundurach, to nie są Polacy, bo prawdziwy policjant polski to jeszcze ma oleju w głowie i myśli. I za takich policjantów to ja chylę czoło. Jak najwięcej powinno być takich normalnych policjantów, bo tak, nie oszukujmy się, Oglądałem taki wywiad na YouTubie, to było parę lat temu. Dziennikarka prowadziła rozmowę, nie pamiętam jak ten pan się nazywał, powiedział jasno, my was Polaków wykończymy Ukraińcami. A to było gdzieś, nie wiem, 6 lat temu, ja to już to słyszałem, więc to tak się dzieje. No, wykańczają nas. Albo społeczeństwo zrozumie, że jedyną alternatywą jest Konstytucja z 1935 roku, legalna, która jest potwierdzona przez Sąd Międzynarodowy Arbitrażowy i Senat w 1998 roku nie uchylił Konstytucji z 1935 roku, czyli mamy dwie konstytucje, dwóch prezydentów, dwa różne ustroje. Tak na chłopski rozum, tak to mogę wyjaśnić, żeby każdy mógł to zrozumieć. Nie?
Tak, panie Kamilu, jeszcze takie jedno pytanie, ponieważ pan prezydent Potocki jest posądzany o bycie masonem, natomiast jest on dziewiątym wielkim mistrzem Orderu Świętego Stanisława. O ile wiem, krzyż Orderu Świętego Stanisława jest bardzo się różni od innych oznaczeń, że tak powiem, od w ogóle oznaczeń masońskich, od krzyży masońskich.
Dokładnie.
Czym on się różni?
Tak, to prawda. O, musiałbym teraz porównać te krzyże, bo teraz tak nie powiem. Wiem, że ogólnie order Świętego Stanisława to jest zaszczyt. Zaszczyt mieć to odznaczenie, bo to jest działanie charytatywne. I to, o czym mówi prezydent Potocki, dokarmiał te dzieci. Ja sobie przeliczyłem tak na chłopski rozum, wykarmić dzieci 1200, do tego wysłać na kolonie letnie, zimowe i badanie kompleksowe, to co najmniej prezydent wydał, co najmniej, ja tylko tak jak szacuję, 5 milionów złotych.
Mhm.
I panie redaktorze, który z polityków wyłożył kasę na dzieci polskie?
Nie ma takiego.
No nie ma, oni tam idą do koryta kraść, mają kwoty miliardowe, afery. To co Lepper, jest nawet filmik na YouTubie, 8 minut Leppera, on tam rzucał dokumentami o aferach, gdzie były łapówki i za to zapłacił życiem. I tak się ucisza ludzi, którzy mówią prawdę. No tak ten z tym bokserem też, nie?
Tak.
Który <laughs> sam się powiesił, nie? Należącym.
Tak. No to już jest akurat, trzeba powiedzieć otwarcie, parodia.
Tak.
Drodzy słuchacze, drogie słuchaczki, na chwilę obecną podziękujemy Wam już za wysłuchanie tego materiału.
I ponownie apelujemy o zbieranie podpisów dla prezydenta Potockiego, oby było ich jak najwięcej, bo niestety władze okupacyjne znaczną część będą chciały nam odrzucić i odrzucą. Niemniej jednak my musimy ich pokonać. Dlatego zbierajmy te podpisy. Niech będzie ich minimum 150 tysięcy jest potrzebne. Minimum. Niech będzie ich nawet milion, jeżeli państwo dacie radę. I apelujemy również o głosowanie na prezydenta Potockiego jako na prezydenta RP.
Tak. Ja chciałem tylko coś jeszcze dopowiedzieć. To jest wasze być albo nie być. Czekaliście tyle czasu po 1945 roku na rozliczenie złodziei, którzy was okradli w podatkach, w ZUS-ie i tak dalej. Macie jedyną alternatywę, tylko druga RP, Konstytucja 1935 roku i dekret. Przestajecie spłacać kredyty, bo ludzie nie rozumieją, jak mogą przestać spłacać kredyty. Dlatego, że te kredyty są na nielegalnej konstytucji. Druga RP nie ma żadnych kredytów. Jest bajecznie bogata. Reparacje wojenne, pozew na 18 bilionów dolarów Izrael, to już jest na łączną kwotę 42 biliony dolarów, to już jest dobrobyt na ponad 400 lat. A trzeba jeszcze ściągnąć inne pozostałe kraje, które nas wykorzystują dzięki ustawie reprywatyzacyjnej, bo kraje zachodnie doskonale wiedzą, że ten rząd jest nielegalny i po prostu im daje zezwolenie na grabież
Tak.
państwa polskiego. Dlatego to jest nasze być albo nie być. A jak pójdą głosować na popis, to stracą nieruchomości, teraz jeszcze wejdzie podatek bankowy 23%. Widziałem ten dokument, pobrałem. Dobiorą się do przedsiębiorców. Za każdy przelew bankowy wypłata też z konta 23%. Przelew 1000 zł, bank pobierze 230 zł i później się dobiorą za nas, za obywateli. No, tak nam zgotowali raj, dobrobyt, politycy, którzy ogłupiają społeczeństwo w swoich obietnicach pustych, bo trzecia RP nie ma pieniędzy, dług 6 bilionów złotych, czego efektem są drakońskie podatki. No tak, to potrafi racjonalnie myśleć i nie słuchać telewizji, to wie na czym będzie stał, nie?
Tak, dokładnie. Tutaj jeszcze trzeba zaznaczyć, że wspaniałe renty i emerytury, które obiecują, są obecnie wypłacane z dawnego PFRON-u, czyli dawniej to się nazywało Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, a teraz, o ile dobrze pamiętam, nazywa się to jako Fundusz Solidarności.
Tak. Pobierają, żeby dać komuś, muszą komuś zabrać. To jest proste i logiczne. No jak może pan Morawiecki mówić, że mamy wzrost 3% PKB, jeżeli na obecną chwilę już wszystko jest sprzedane dzięki ustawie reprywatyzacyjnej? Żeby rząd mógł coś dać, musi wziąć kredyt. Jest ustawa, nawet ustawa w Konstytucji, teraz nie pamiętam, to była chyba 230 czy 250. Tam jest jawny zapis, że Polacy mają się zaciągać w obcych bankach.
Tak, jest to w Konstytucji z 1995 roku. To jest ta tak zwana konstytucja Sztolcmana vel Kwaśniewskiego.
No, wiemy, kim był Stolzman, to był kat Polaków na Pomorzu, więc Polacy muszą wiedzieć, z kim mają do czynienia, bo nie wiedzą. Nie wiedzą, co się w ogóle w kraju dzieje i tylko telewizja, praca, telewizja, praca, bo takie jest ich życie. Nie mają czasu na normalność. A normalność może tylko dać prezydent Potocki i dekret, który wszystko to anuluje, te drakońskie podatki, bo to jest absurd. My przegoniliśmy Unię Europejską, ale w podatkach, ale nie w dobrobycie. Ja nie widzę, żeby któryś z krajów członkowskich 13 milionów Polaków wyjechało do Polski na dobrobyt, nie?
Tak, dokładnie niestety tak to jest. Przegoniliśmy ich po prostu w podatkach i w ciemiężeniu zwykłego człowieka, bo za chwilę te podatki odbiją się na zwykłych ludziach.
Tak.
Też prowadzę działalność gospodarczą i wiem, o czym mówię. Za chwilę zostanę zmuszony do tego, żeby podnieść ceny artykułów, które sprzedaję. Tak samo będzie ze wszystkimi sklepami, zwłaszcza tymi małymi rodzinnymi sklepami, które dosłownie osiedlowe sprzedają niewiele co. Mają już teraz wyższe ceny niż supermarkety. Dlaczego? Dlatego, że na nich właśnie opiera się to wszystko. Dlatego, że supermarkety nie płacą podatków, natomiast taki mały, zwykły, osiedlowy sklepik płaci przeogromne podatki. Mała, rodzinna firma płaci ogromne podatki.
Tak.
A korporacje zagraniczne Wykazują straty, więc po co one tutaj są w tym momencie?
Bo to jest jawny antypolonizm. Tu chodzi, żeby wyniszczyć rodzinne biznesy Polaków. I to jest ten podatek bankowy 23%. To jest po prostu złodziejstwo w białych rękawiczkach, ale to jest dyrektywa z Unii Europejskiej, dokładnie z Traktatu Lizbońskiego. A kto podpisał Traktat Lizboński? No, Kalkenstein, tak?
Tak.
13 grudnia 2006. 13 grudnia to jest stan wojenny. Oni nie bez powodu podpisują pewne ustawy, które w danym określonym czasie. Tak jak Duda podpisał w ciągu 2 lat ostatnich ustawa eksmisji i wywłaszczenia. To jest właśnie też podatek katastralny przygotowany. No i to, co podałem tą stronę, którą można sobie sprawdzić, ja tu panu redaktorowi też podeślę linka, gdzie można sobie pobrać pity 5%, jak dobrze się orientuję.
Mhm.
Nie wiem, czy oni tam nie zawyżą, ale 5%, czyli jak ktoś ma wartość mieszkania warte 300 tysięcy, 5% to się równa 15 tysięcy. O tak, złodziejom oddamy.
Ot tak, dokładnie, dokładnie. No, ja akurat słyszałem, że nawet do 10%, więc
O, to już w ogóle będzie podlot.
zobaczymy, jak to wszystko będzie. Panie Kamilu, na chwilę obecną dziękuję panu za ten bardzo fajny, bardzo pouczający wywiad.
Tak? No, proszę bardzo.
Drodzy słuchacze, tymczasem podziękujemy wam już za wysłuchanie tego materiału. Drogie słuchaczki również. I zapraszamy do komentowania oraz wypowiadania swoich uwag na temat emitowanych przez nas materiałów na poczcie głównej naszego radia radio.2rp@interia.pl. A tymczasem dziękujemy Państwu i życzymy miłego dnia.
Dziękuję również.
Do usłyszenia, panie Kamilu.
Pozdrawiam. Do usłyszenia.